Panu profesorowi Piotrowi Glińskiemu, który jest z nami i w zeszłym roku nas odwiedził na króciutko, co prawda, ale był z nami. Bóg zapłać wielki i teraz za tą krótką chwilę, coście nalazł czas, co by do nas dotrzeć w Zakopane, a i też zaszczycić nas swoją obecnością. Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. Bóg zapłać wielki.
Jędrek, Maciek i Wojtek Braczyk.